Dobra, cześć drodzy widzowie, z tej strony Cyprek322, a ja witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z Rocket League, razem ze mną OSK Pioterek
Witam.
i Sikorski26.
Witam.
Chciałbym wspomnieć, że tych dwóch to mnie stacza tylko w dół w tej grze, także no trudno, będę musiał dzisiaj sam kierować pewnie.
Nie powiem, kto ma dwie rangi niższą od nas.
No, przez kogo?
No,
Ja byłem nawet w Srebro 2.
Ja byłem złoto 3, to zacząłem z wami grać, to spadłem do srebra 2.
No. Gdzie? Ty każdy. Ale ja mam 11 poziom, a ty masz 200. Dobra, zaraz ich wszystkich opykamy. Powiedziałbym słynny tekst z Wiedźmina, ale...
O! Teamowy.
O, nawet teamowo.
Panowie, skupienie.
Ja do piły.
Jedź, Cypru. Ja lewo.
Drodzy widzowie, patrzcie teraz, to będzie piękna bramka na rozpoczęcie sezonu.
No.
Mam nadzieję, że nasza.
O.
Was się zabiją o tę piłkę.
Cyprek, po co?
Nie w tą stronę.
To trzeba było mówić, że masz.
Ale w ogóle nawet jakbym nie miał, to w tą stronę się nie zagrywa w ogóle piłki.
Że to był mały błąd techniczny, Piotrze.
Dawaj, Tomek, dawaj, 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 musisz.
A! Mówiłem, że będzie piękna bramka.
Pięknie.
No jest, pany.
No, drodzy widzowie, widzieli widzowie.
Znaczy to jest taka piękna bramka.
Tomasz tu jest po prostu do mistrzu rozgrywki.
On nas kieruje.
Dobra, ja znowu do piły.
Ja lewo.
Kurde, muszę wrócić.
Było ich dwóch.
A mnie popchnął.
Kurde, za nisko pojechałem. Ło!
Brawo, Cypru.
A dziękuję. Musicie tutaj, zrobiłem wam trochę miejsca.
Moja?
Szczelisz to?
Kurczę.
No nie szczelę, bo Tomek wybił.
Aj, Tomek. Nie wiem, wybija tak na boki ten Tomasz.
I tam go ciebie ktoś.
Wybuchnął mnie.
Strzel to, strzel to!
Kurde,
Jadę.
Ojej.
wysadził.
Coś tacy wybuchowi ci koledzy.
Kasację mam.
Trzeba ich skasować.
No, dla mnie, no we mnie też wjechał.
Jedź, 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 jedź. Dobra, nie trafił.
Piotr?
Tak?
Ja się cofnę.
O, sorry.
Dobra.
Jedziesz, Pietrek. Pusty jesteś.
Szczel to.
Ale dopalacza nie mam.
A, bo tutaj jednego
Dobra, ja wezmę.
Bo wszystko na obronę, żebym zużył.
Gol!
Będzie! Cyk myk
Brawo.
Pięknie.
fuch.
Bo ja ci zrobiłem miejsce, bo tego jednego nawet wyszło, nie?
Drodzy widzowie, special for wy.
No tak, ale ja już dopalacza nie miałem, bo cały zużyłem na obronę
O.
Widzieliście tę finezyjną bramkę?
tam u nas, nie?
Widzieliśmy.
No.
Dobra, jadę.
Wiem, że w
Ja lewo.
Jadę.
rozgrywkach teamowych idzie nam lepiej. To nie tak, że przed chwilą przegraliśmy 3 mecze, ale w sumie nie graliśmy ani razu w teamie.
Czy przeciwko teamowi.
Czy... No tak, no. W sumie tak, bo my cały czas gramy w teamie.
Kurde, wybił. Cypru nie w tą stronę.
Dobrze, no starałem się zabrać im to
No dobra, dobra.
z linii strzału trochę, nie?
Jedź, Tomek.
Dobra, wezmę, wezmę.
Uważaj.
A, kasacja zrobiłem, to tam. Będzie brama <laughs> jeszcze, o kurczę. Pięknie.
Ładne podanie to musi.
Pięknie.
I wanna give you now.
Tylko nauczyłem się tych fikołków w końcu robić.
I dobrze.
Bajunia lalunia.
Znaczy wiesz, że to chyba byłby gol i ja ci zabrałem.
No, był.
Byłby, byłby.
Jedź, Cypru. Co ty żeś tu, Tomek, robił?
Kurde.
Jak mówię do Cyprka, żeby jechał, czyli ja jadę po busta.
O, nie, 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 nie.
I skoro jestem z prawej, to ja pojadę w prawo. To ty jedziesz w lewo.
A. Nie! Matko, jak to było blisko. A mogłem zrobić przewrotkę i by weszło raczej wtedy.
No, widziałem.
Kurde, mnie wywaliło. Dobra, jestem. Wybijam.
Ło.
Tomek!
Sorry, sorry, sorry.
Nie wzdłuż bramki. Mało już podań takich zrobiłeś rywalom?
Łe, mój samochodzik.
Drzwi.
O.
Brawo.
Czemu ja zawsze always nie trafiam? Znaczy, no nie always, ale często. Wow! Jaka brameczka, no w końcu!
Brawo.
No.
Ja jeszcze jednego wybuchłem.
Lalunia, widzieliście to?
O.
W sumie to nic nie
Ja
No bo my ci
widać,
tu jeszcze...
miejsce zrobiliśmy.
bo ktoś wybuchł, ale...
Ci zrobiliśmy.
No ja wybuchłem tamtego.
To ja
Dobra.
Jadę.
byłem. Ja prawo. Drodzy widzowie, no cóż za piękna.
Uderz, uderz, uderz.
Jest!
O.
Aha, ale on by był pierwszy.
Zwycięstwo! Pięknie!
Pięknie, Zenit Drinkersi, drodzy widzowie. Najlepsza drużyna na polskim YouTubie.
Nie mówiłbym tego tak głośno.
Cichutko, cichutko. Dobra, bo trzeba awansować.
252 poziom.
No. Widzicie? Trzeba...
Jest, dywizja czwarta.
No już.
Ja mam srebro 2, dywizja 3.
Dostałem egzekutora i strzeliłem 2 gole.
A dywizja 4. Ja mam zabójcza pięść.
Dobra, gdzieś... Dobra, gramy ponownie.
Zagraj ponownie.
Zagraj ponownie, naciśnij.
Wyszukujemy.
Bo w towarzyskich to jest, że grasz z tymi, co wcześniej grałeś, ale w rankingach to tak nie ma. To ci kolejnych wyszukuje, nie?
A, no tak.
Znowu przeciwko jakiejś ekipie.
No i o to chodzi, tak?
Pięknie.
Zenit Drinkersi musi pokazać. Kto?
Cyprek jedziesz, ja jadę na prawo.
Ja do piły? Dobra.
Ej, to nie są...
A nie, ja jadę na lewo.
Ej, to ci sami są chyba. Ja do piły.
To ja do piły. Tak!
Ci sami?
Ale czemu, jak to jest ranking?
Tak! No może nas wyszukało po prostu. Taka sytuacja też może się zdarzyć.
Ja, ej, pierwszy raz mam taką sytuację.
Wybić to, pany. Piotrek.
Proszę.
Tu zablokowałem gościa.
Podałem. Jedź.
Dobra, bo trzeba pokazać, że my tutaj...
Uwaga.
Jadę. Wybuchłem.
Dobra.
Wybiłem. Ło.
Dobra, dobra, jadę do piły.
Dobra. Ło.
Kurde, no.
Co też cię wybuchło?
Rozstąpili jak...
Moja?
Nie, rozstąpili się jak Morze Czerwone.
Jaj, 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 jaj.
O, sorry Piotr.
Tomek!
Tomek, ratuj nas! Łe!
Co?
Nie, nie, nie!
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 Matko, ale zamuliłem, myślałem, że w tamtą stronę ją wybijesz. A co tu się... Aha, że ja myślałem, że ona się odbije w tamtą stronę.
Nie.
Matko.
A kto wcześniej był na bramce i tak nagle się pojawił znikąd? Tomek. Po co żeś tam jechał?
Dobra.
Jedź Cypru. Ja lewo.
Jadę. Na, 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 na. Tomasz. Nie w ta strona trochę, wiesz.
No wiem.
Abym ją wziął, jakbyś jej nie podbił, to bym Piotrek przed pole. Jest, no pięknie, OSK Pioterek.
Jest! Pięknie! Tak jest!
Po co przed pole?
Widzowie, to jest ten czas, żebyście dali suba, lajka i napisali Piotrusiowi miły komentarz.
Należy mu się.
Będzie mi miło na serduszku.
Tak, będzie mu cieplej, ale w ogóle jaka fajna ta
Tak.
Który jedzie?
jest. To jest chyba drugi raz na niej gram.
Ja jadę.
Ten mecz i poprzedni na niej graliśmy, nie? Na tej mapce, co?
Ale że co, że takie kolory?
No, że taka miejscowa w sensie, no.
A, nie, bo jeśli chodzi o kolory, to dlatego, że są zespołowe, bo jak zespołowo grasz, to stadion ma kolory zespołów.
Aha. W sumie tego też jeszcze nie zauważyłem.
No.
Dobra, jestem na bramie jak coś.
Dobra, to Wybij. Dobra.
No, troszkę mnie przelobował.
Dobra, dobra. Żebym gościa <laughs> zrobił tak, że sam wybił.
No.
Najważniejsze to, że nie ma bramki.
Jadę.
Łoch. Będzie o Picobello.
Brawo.
Wiedziałem, że on pojedzie tam i musiałem tą piłkę odbić w stronę niego. Kurna.
Brawo, brawo.
No, tak specjalnie zrobiłem, bo wiedziałem, że on to ten. Jest gol, dobrze.
Jedź, Tomek.
Jadę.
Lewo.
Ja prawo. Będzie?
Nie.
Nie będzie.
Aj. Kurde, jak sam grałem, to 3 bramki tak mi się udało.
Ta na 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 na. Tomek.
Co?
Znaczy chciałem, żebyś mi podał, ale.
Aj, za wysoko pojechałem.
Na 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 na.
Uwaga. Świetnie.
Spokojnie.
Dobra, jednego zablokowałem.
Uwaga!
Ja mam boosta jakby co.
To zbierz, dobrze.
Ciśnij tam teraz.
Dobra, zablokowałem jednego. Dawaj, strzel.
Tomek!
Kurde.
Aj.
W ostatniej chwili mi wybiło.
Dobra, ja wracam na bramę.
Dobra.
Brawo.
Nie ma sprawy.
Wybij.
Nie to miałem w planach, ale dobra.
Brawo, Cypru. O, sorry.
Ło.
Jedź, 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 jedź.
Tomko.
Dobra, skasowałem.
Ja.
Sorry.
O kurde. Spoko, spoko. Uwaga. Skasowałem jednego. Aj, wybił mnie.
Kurde, zawsze byle jak pod górę jadę, byle kierunki do piłki.
Tomek!
Bo ja jednego skasowałem, aby do bramki trafił.
A, i dlatego mnie wybiłeś, że prawie by wleciała i tak do bramki.
Tak, no.
To masz szczel to. Pięknie, no.
Brawo.
Te wyniki lubią się powtarzać. Czy co? Ile my wtedy wygraliśmy? 4-1?
4-0 chyba.
A, 4-0.
4-0 chyba.
To trzeba podbić na piątkę.
Dobra, niech ktoś jedzie tam.
Nie, dobra, to ja lewo.
To ja.
Maracasy.
A i mi zabrał boosta, no.
O, Cantare.
Marakasy. 3.
A, to tu nie ma bramki, ewidentnie.
A i nie trafiłem. Ja cofam.
Lasciatemi cantare.
Tomek, zostań.
Osami dani amara. Solo Italia.
Dobrze, Piotrek.
No nie!
Uuu, ale to wybił chłop.
Przerzucił. Tomek, uważaj. Wybij. Dobrze. Jedziesz, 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 jedziesz. Podajcie. Oj, ale nie tam.
Nie, bo musiałem wybić, bo tam dwóch było.
Dobra, to ja cofam.
Ole mnie wykasować chciał.
Ja na bramie.
Kude dziot. Broń pan.
Jadę?
O nie.
Nie, spokojnie. Wyliczone.
No i
Koniec.
Tak jest.
dziękuję. Czy piękny, piękny mecz, piękne zwycięstwo po raz drugi z rzędu, czyli to nie przypadek.
Zwycięstwo. Drugie.
<laughs>
Nie przypadek.
Up,
Oj, wróciłem do srebra.
Srebro 3, dywizja druga. Awans.
Brawo.
Piotr, jak to się stało, że Tomek ma wyższą rangę niż ty?
Nie wiem.
No bo ja mam mniej mecz.
Bo on oszukuje.
No cóż.
Dobra.
Grałem ponownie.
Gramy ponownie. Drugie zwycięstwo. Dobrze, się odcinek zaczął. Dwa.
No to to jest odcinek, takie odcinki to. To jest to.
Takie odcinki będziemy tylko wrzucać.
Tak,
<laughs>
Tak, same zwycięstwa.
żebyś wiedział.
No.
No turniej za 11 minut się zaczyna ogólnie.
Ale 3 na 3?
Nie wiem, nie patrzyłem ogólnie turniej, ale raczej tak.
Dobra.
A.
Skupienie.
Dobra.
Ja lewo. Cypru do piły.
Ja prosto.
Ja prawo.
No innej opcji już nie ma.
Hop.
Pecha chyba tutaj mieliśmy, nie Tomek? Na tym stadionie?
Co?
Na tym stadionie chyba nam nie szło zbytnio, co?
No nie, no to chyba przegrywaliśmy wszystko, no.
Jadę? Nie, wtedy co mieliśmy taką formę, to też wygrywaliśmy.
Hop. Dobra, nieważne. Dzisiaj odczarujemy ten stadion.
A nie, to był inny stadion, sorki Peter, to nie ten.
Ale ten też.
Ło, ale mnie minęło.
To też ciężko szło. To tak w górze był.
Ja byłem, bo mnie gościu...
No i żeś kontrę zablokował. Jadę.
A nie, to...
Ło! Ale odrzut.
Nie, bo mnie gościu zablokował.
Drodzy widzowie, cóż za piękny stadion tutaj mamy, nawet taki drewienko na środku.
No dobra, dawaj, jestem środek.
W sumie taki trochę postapo.
To jest taki western.
Kurde wybił, no.
Może i być. Piotr środkiem, jakby ktoś chciał podać, zechciał podać.
Nie. No i wybij. Wybij, Tomek.
Kurczaki.
Dobrze. Jestem z tyłu jak coś? Ale mocniej musisz to podawać.
No wiem, tylko że coś mi nie wyszło.
Ło, jak z tym wjechał do prawej.
Jak to też mówię?
A no trzeba.
Ej, to był ten. Jak mu tam było ten piłkarz, kurde, że się ostatnio tak śmiesznie mu gadał taki.
Ten MBP.
Kurde, jak mu... Nie, no.
Prawo.
Jedź Tomek, ja lewo. Daj Cypru uderz.
Jedzie ten gol.
Łop, będzie brama, będzie brama, będzie brama.
I? Prawie.
Nie no! Ciutkę za mocno, albo troszkę wyżej trzeba było, no ale lipa.
Nie, za wysoko poleciałem. Uwaga, uwaga, uwaga.
Taka brameczka mogła być.
Brawo, Tomek. Oj, wybij.
A, znowu się rozminąłem z tym. Co ona tak podskakuje, jak ja nie chcę? Ach, kasancja.
Skasowali, tak widziałem.
Nastąpiła kasacja, niestety.
Aj, aj, aj.
O, znowu zdążył. Ja się starałem.
A nie? No kurde, tak to zawsze chcecie na szesnastkę podanie, to teraz jak zrobiłem, to was nie było, no.
O, troszkę. Akurat jak nie stałem, to zrobiłeś to podanie.
Wybuchnął mnie.
Widzę.
Wybij, Tomek. Brawo. Nie, uderz.
Bym uderzył, ale no. Także drodzy widzowie, no. Przynajmniej prowadzimy, to się liczy. A cóż więcej, będziemy myśleć pod koniec.
O.
Ale faktycznie jest takie... Jest ciężko, ale mogliśmy tu więcej już prowadzić. 2-0 mogło być.
Mogli.
No, mogło być, mogło być. Jadę? Kurde, zablokował. Uwaga.
Nie, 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 nie. Tomasz, broń tego.
Brawo, Tomek. Brawo.
Ja uderzę, ja uderzę. A nie, ty jesteś przede mną, o kurde.
Ja na bramie.
Robi? Dobra, jadę.
A mnie wbili w bramę.
Ach, jakby bramka była o 5 metrów przestawiona, to by się udało.
A mnie wybił.
Ło!
I będzie.
Będzie.
Będzie piękny Piotr!
A jak?
Pięknie. Co tu się dzieje w tym meczu?
Cóż to była za brameczka.
No.
Ło!
Ale dobry meczyk jest.
Dobry, dobre, dobre meczyki nawet.
No. Kurde.
Dobra, jedź tak ktoś.
Jadę.
Ja pojadę. Dobra, to ja ale...
Ja jestem na boku.
Kurde, nie tutaj.
Mówiłem, żeby ktoś jechał.
No i pojechałem.
Och, tak podskoczyła, a już bym z nią wjechał.
No nie, Tomek!
Tomasz wjechał do...
Co?
Żeś mi zabrał.
Zaraz to zobaczymy.
O, wyszedł jeden.
Ale żeś to... No ładnie, ładnie wyszło.
No.
Jeden z nich wyszedł. I bum!
Jest trzecie zwycięstwo, proszę państwa. No.
No, to jest to właśnie. Najlepszy team.
O. Najlepszy team. Mamy dobry.
Jest srebro 3, dywizja 2.
O. Ja mam srebro 3, dywizja 3.
Srebro 1, dywizja 3.
I...
No.
O, ej, to Cypru niedługo będzie srebrem 2.
Pięknie. No.
No.
O, ale tylko 32 punkty.
Jeszcze troszeczkę, no.
<laughs> Jak to wygląda?
No cóż, w tym meczu mi nie szło. A w poprzednich to co? No.
No, pięknie było, pięknie.
No. Dobrze, drodzy widzowie, dziękujemy wam za oglądanie filmiku. Napiszcie, jak wam się podobało. No i do następnego razu. Na razie.
Na razie.